Witajcie na kanale Magia i Książki. Ja jestem Gosia i dzisiaj przychodzę z haulem zakupowym, książkowym w zasadzie. <laughs> Mam kilka książek, które kupiłam na przestrzeni kilku miesięcy i chciałabym Wam je pokazać. Nie będę ich pokazywać chronologicznie, ponieważ nie pamiętam, które kiedy kupiłam, no ale przejdźmy do tych książek. Mam kupioną książkę Niegrzeczne Święta, ponieważ mój mąż bardzo chciał ją przeczytać. Nie udało nam się tego zrobić, bo w sumie oboje chcieliśmy, nie udało nam się tego zrobić w okresie świątecznym, ale też dlatego, że ta książka do nas przyszła jakoś w styczniu, więc od tamtej pory w sumie leży u nas na półce. Jeszcze się za to nie zabraliśmy, ale myślę, że kiedy będziemy mieli na to większą ochotę albo kiedy będzie właśnie bliżej świąt, to prawdopodobnie po nią sięgniemy. W prezencie dostałam książkę W świecie iluzji Disneya. Jest to mroczna baśń, jest to jakaś jakby alternatywa do książki Mulana. Ja Mulana jako takiego nigdy nie czytałam. Bajki w ogóle nie kojarzę, nie wiem, o czym jest. Ale dostałam tą książkę, żeby właśnie spróbować. Martynę, którą znacie z innych filmów, Mulan jest najbardziej lubianą książką. To jest jej ulubiona książka i ona mi właśnie sprezentowała tą, żebym sobie przeczytała, żebym zobaczyła, jak podoba mi się jakby ta inna strona tej bajki, choć, tak jak mówię, nie znam tak naprawdę tej oryginalnej strony, więc to może być ciekawe, ciekawe przeżycie. Oczywiście z chęcią zapoznam się wtedy też z oryginałem, ale no zobaczymy. Zobaczymy, jestem w sumie ciekawa tej książki. Są bardzo duże litery w środku, więc wydaje mi się, że będzie się czytało bardzo, bardzo fajnie. W ogóle podoba mi się wydanie tej książki, bo ona w środku jest taka szarawa. Takie strony okładki są, strony książki są takie jakby pobrudzone. Bardzo ciekawie to wygląda. Także no jestem generalnie ciekawa właśnie, co ta książka w sobie ma. Zakupiłam sobie też książkę Maxa Czorneya, Zimny chirurg. Podobno jest to dosyć mocna książka i tak na dobrą sprawę mam ją już od dłuższego czasu i się boję za nią zabrać. Boję się, że będzie to dosyć mocne, dosyć ostre, a nie do końca mam na takie książki teraz ochotę. Dlatego na razie ta książka u mnie leży. Aczkolwiek myślę, że spróbuję, bo generalnie książek Maxa nie znam wcale. Nie czytałam jeszcze ani jednej pozycji tego autora. Jestem po prostu ciekawa, co on reprezentuje, w jaki sposób pisze, co ciekawego możemy z tej książki wyciągnąć. Także jestem jej ciekawa, ale też się boję.
To widzieliście, tą książkę widzieliście w moim TBR-ze i w książkach, które czytałam. Jestem ciągle gdzieś tak mniej więcej w połowie, na razie nie ruszyłam dalej z tą książką, no ale to też jest książka, którą sobie zakupiłam specjalnie właśnie do tego, żeby mieć ją w kolekcji sagi, ponieważ ja tutaj sagę Zmierzch posiadam, nie wiem, czy widzicie, tak, widzicie, tutaj mam. I ponieważ ona idealnie pasuje do tej kolekcji, to stwierdziłam, że chcę ją mieć na półce, no a przy okazji przeczytam. I tak jak mówiłam, ja za Edwardem nie przepadam, nie jest to postać moja ulubiona, dlatego też ciężko mi się tą książkę czyta, aczkolwiek myślę, że w końcu dobrnę kiedyś do końca. Tak czy siak chciałam ją mieć, więc sobie ją zakupiłam, będzie ładnie wyglądała na półce. I teraz chcę Wam pokazać dwie książki, które po prostu są przecudowne. Pierwsza to jest Dracula z takimi srebrzonymi brzegami. Przepięknie wydana, cudna, po prostu cudna. Ja sobie ją zakupiłam w takim w sumie urodzinowym trochę prezencie dla samej siebie, trochę świątecznym. Też już ją kupiłam jakiś czas temu. Jest to książka oczywiście w języku angielskim, bo też to jest takie wydanie kolekcjonerskie Drakuli. Ja samej Drakuli nigdy nie czytałam, aczkolwiek bardzo mnie ona interesuje. Tutaj próbowałam przeczytać kilka stron, ale tak jak już mówiłam w kilku moich filmach, angielski jest dla mnie językiem trudnym do czytania, ponieważ ja uczyłam się angielskiego ze słuchu i zajmuje mi to znacznie, znacznie więcej czasu, więc no to po prostu wymagałoby ode mnie mega, mega skupienia. Ale ponieważ mi wydanie tej książki się bardzo podobało, dlatego tak naprawdę chciałam ją mieć w swojej kolekcji i ją zakupiłam właśnie z tego tytułu, ale też chciałabym ją przeczytać. Chciałabym przeczytać Drakulę oczywiście w języku polskim, żeby no nie sprawiała mi problemu tak jak ta. No ale tak czy siak jest to piękne wydanie. I też z tego tytułu dostałam w prezencie urodzinowym również od Martyny książkę Alicja w Krainie Czarów. To też jest jej jedna z ulubionych książek i mi sprezentowała po prostu wydanie tej książki, też właśnie ze srebrzeniami na grzbiecie, nie na grzbiecie, tylko tutaj na wkładzie książki. Zobaczcie, jak to się przepięknie błyszczy. Generalnie okładka jest mega, mega, mega ładna. Bardzo fajnie, te wszystkie srebrzenia, ten niebieski kolor.
Oczywiście jest to również wydanie angielskie, także jest to również książka, której na pewno w najbliższym czasie nie przeczytam, ale ona przepięknie wygląda na półce, więc bardzo się cieszę. Ma też ilustracje w środku, więc no jest przepięknie, przepięknie wydana, także bardzo dziękuję za taki cudowny prezent. Myślę, że generalnie z tych wydań będę starała się szukać więcej książek. Zresztą jeżeli chodzi o wydania angielskie, to tutaj na Islandii nie ma aż takiego z tym problemu, więc myślę, że jeżeli natrafię na jakieś takie ciekawe, ciekawą książkę, którą będę chciała mieć, to na pewno sobie ją zakupię. Kupiłam również książkę Friends, Przyjaciele na zawsze, ten o najlepszych odcinkach. W filmie z rozpakowywania pudełka na temat przyjaciół mówiłam Wam, że to jest jeden z moich ulubionych seriali, który oglądam w tej, we w tej, na odwrót i na wyrywki, jak tylko się da. Uwielbiam ten serial, więc każda kolejna książka, która wychodzi w tej serii, jest jak najbardziej przeze mnie pożądana. Także mam Przyjaciół, to jest najnowsza książka, która została wydana. Ja jeszcze jej nie czytałam, więc jestem ciekawa tak na dobrą sprawę, co tutaj ciekawego zobaczymy. Jest mnóstwo w środku zdjęć. Każdy tak naprawdę rozdział ma mnóstwo zdjęć i są opowiedziane oczywiście, tak przypuszczam, historie na temat każdego z odcinków. No mam nadzieję, że to będzie ciekawa, ciekawa pozycja. Bardzo chciałam ją mieć właśnie, żeby się dowiedzieć, jak to wyglądało od strony jakby kręcenia odcinków, bo czytałam książkę na temat w ogóle powstania serialu, wybrania aktorów i tak dalej. I w tamtym filmie mówiłam Wam o tym, że brakowało mi właśnie w tamtej książce takich smaczków właśnie dotyczących odcinków, dotyczących takich śmiesznych sytuacji. No i mam wielką nadzieję, że właśnie tutaj w tej książce to otrzymam. Także mam nadzieję, że tak właśnie będzie. I w zasadzie ostatnią książkę, którą sobie zakupiłam, to jest The Wizard's Dessert Cookbook, czyli książka kucharska dla czarodziei. Tutaj jest 90 przepisów, natomiast jest to książka, w której nie ma tylko i wyłącznie przepisów z uniwersum Harry'ego Pottera, ale generalnie z wielu fantastycznych historii. Jest tutaj Merlin, jest Hobbit, Alicja w Krainie Czarów, Dungeons and Dragons, także no jest mnóstwo, mnóstwo różnych przepisów. Bardzo chciałam tą książkę mieć, bardzo mi się podoba, jak ona jest wydana. W środku oczywiście poza przepisami są zdjęcia tych wszystkich rzeczy.
Na przykład lody z Diagon Alley. Także fantastycznie, bardzo mi się ta książka podoba. Może nie będę jakoś wielce gotować czy piec tej książki, natomiast samo jej wydanie, to w jaki sposób zrobione są zdjęcia, no i generalnie pomysły, które są tutaj przedstawione, bardzo mi się podobały, dlatego z chęcią zakupiłam sobie tą książkę. No i też oczywiście była ona dostępna tutaj u mnie na Islandii, więc tym bardziej się ucieszyłam. Także może ten haul zakupowy nie był jakiś wielki, był na pewno na przełomie kilku miesięcy, ale są to książki, które bardzo chciałam mieć, których byłam ciekawa, więc cieszę się, że je mam i że będę mogła się z nimi zapoznać. Dajcie znać, czy Wy ostatnio kupiliście sobie coś ciekawego, coś, na co długo czekaliście. Jestem bardzo ciekawa, co to za pozycje, także dajcie znać w komentarzach. A teraz bardzo Wam dziękuję za uwagę. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, do klikania w dzwoneczek, no i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Także trzymajcie się ciepło. Pa, pa!